Elo, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zwykły odcinek obby, co ja zbudowałem. Tylko że ja nie wiem, czy one... Czekajcie. Nie będzie czasem zbytnio... Wiem, co się stało, ale chyba nie będzie za trudne. Podzielimy to sobie na kilka odcinków. Bo nie będę tego całego obby w jeden dzień przechodził. Mam totem, no bo nie chcę, jak mam mało, widzicie. A nie chcę go już wykorzystać. Ja cię kręcę. Mam jednego koksa, mam szesnaście refów. Nie wiem. Nie wiem, wystarczy, nie wystarczy. Czy ja to wiem? Widzicie, trzysta dwadzieścia kratka nawet widzicie, trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia tu jest. Nie mów, nie licząc oczywiście tego pięćset dwadzieścia osiem i sto osiemdziesiąt jeden. Nie liczcie tego. Ja cię. Jak na razie to nawet nie zaczęliśmy, ale spokojnie. Kurczę, gdzie to jest? Tu, o. Hopa. Hop. Ja. What? Aha, dobra, nie. A mi tu widzowie, wiecie ile łapeczek? trzynaście. I to Alek będzie przechodził. Ja nie wiem, czy on da radę. Bo on jest gorszy troszeczkę w Minecraftu. Kurczę, nawet na slajma nie wpadłem. Ale nic, nic, widzowie. To są dopiero początki. I z diamentów. Byłem pierwszy, ładniejszy, bogatszy blok. Oczywiście podejrzewam, że więcej was lubi diamenty. Jakie wiadomo, Bedrock Edition, Pocket Edition, wersja jeden osiemnaście dwadzieścia dwa. Oczywiście jak macie Minecrafta Pocket Edition, Bedrock Edition, Java Edition, wersja jeden dwadzieścia dwa, jeden dziewiętnaście dwadzieścia dwa. A w ogóle jeszcze chcecie, jak już wyjdzie ta wersja, jeszcze nie wyszła, jeden dwadzieścia. Czekajcie, bo coś tu jest. Nie chodzi o grę, yy, tylko o tablet. Trochę tu brudny. Ale skok! Pay to win. Udało się, let's go. Dobra, dajemy tu.
I teraz kucnął. Muszę zjeść. Zjadłem kurczaka. Tylko bardzo mały kurczaczku. Teraz nie odpalę creative'a i się wezmę. Ja bym jeszcze chciał tam. Ale nie będę, bo to wiem, że nie przejdę na tym odcinku. Bo podzielimy to na kilka, na dwóch kanałach. Jak się nauczę, to może zrobię z tego live'a. Jak przechodzę już całkiem. Bo jeszcze nigdy nie robiłem live'a. Wyślijcie mi linka, jak go zrobić. I najważniejsze, wpadajcie na drugi kanał. Już sobie teraz nie zjem tego nocza. Ale yy, kurczaka na pewno zjem. Mam już trochę mało tych kurczaków. Kurczę. Ja muszę shifta kliknąć. Widzicie? Spokojnie. Ja sobie bym zaraz zjadł refa. Dla bezpieczeństwa. Joć. Ale widzowie, przyznajcie. Co to jest? Mądra sowa. Co to jest za kanał? Ty, youtuberze, mądre słowo, jak to oglądasz, to mówię wam, że powinniście mniej nagrywać. Aha, bo ja powinienem nie tu iść, ale dobra, skróciłem sobie. To był... Był. Ten śnieg wszystko zasypuje. Nie, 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 nie. Nocza bym sobie tu zaraz zjadł, ale chyba zjem refa, nie nocza. Jak coś to, to jest ref, to jest nocz. Zaklęty to jest y, nocz, a ten nie zaklęty. Ej, ja tego nie widziałem, że ja muszę iść na ten tu blok. Mm. Y, nie gadaj. Nie, no co ja mam tu zrobić? Utknąłem? O nie. Ja cię trzeba zjeść refa. Zjem refa i się poświęcam. Jak nie skoczę, to będzie ostateczny koniec! Jest! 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 Miałem, miałem już powiedzieć wam, że y, jak się nie uda, to będzie koniec odcinka. To ja nie kłamę, będzie, jak, jak przegram. A i szkoda, że to nie... Nie, nie, dobra, lepiej nie. Kurczę, głupie chmury mi się tu renderują.
Kiedyś się przed tym, że bo pomyślałam, musi być utrudnienie, ale jednak to jest wkurzające. Nie no. Renderowanie chmur ma być wyłączone, bo mi przeszkadzają one. No i co?